Cześć, cześć, witajcie. Znajdujemy się w środkowej części Filipin, wyspa Negros Oriental, niedaleko miasta Dumaguete. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak Grasia gotuje. Izi vlog, zapraszam.
Prawdziwy świat, nie żaden skan. Bez retuszu, bez masek gry. Izi vlog, tu rządzą sny.
A, cześć Grasia.
Chess, chess, chess. Good afternoon.
<laughs> Bardzo miło Cię gościć kolejny raz na moim kanale. I nie wiem, co jeszcze Grasia dzisiaj będzie przygotowywać. Na razie obiera marchewkę. Tutaj jeszcze co ma? Zobaczmy. Jest papryka, jest cebulka, są ziemniaki. What is this?
Sayote.
Sayote, to nie wiem, jeśli ktoś wie, co to jest po polsku, to proszę dać znać w komentarzu. Obsługujemy się takim tasakiem tutaj na Filipinach. A co z tego będzie? Proszę zostać do końca, bo na końcu odcinka oczywiście będziemy testować, prawda, Grasia?
Tak, tak.
<laughs> Na początek Grasia kroi marchewkę w kosteczkę. A, no jeszcze bym zapomniał. No czosnek, no na Filipinach bez czosnku to nie ma żadnej potrawy, musi być. Czosnek jest tutejszy prawdopodobnie. O, tak wygląda. No okej, ale zapytamy się Grasi, co ona w ogóle dzisiaj będzie nam gotowała. Grasia, what you doing?
Mm-mm. I'm slicing vegetables for spring roll, Filipino spring roll.
A, dobra, już wiemy. Spring rolls, czyli takie rolowane. W Polsce to nie wiem, co się roluje. Naleśniki się roluje. <laughs> Sajgonki, coś takiego. W środku będą warzywa. O, to lubię. A teraz kroimy i czyścimy paprykę. Następnie to coś, co nie wiem, jak się nazywa po polsku. What is name this one, Grace?
Sayote.
Sayote.
Hello.
Tak samo się to obiera jak jabłka, ziemniaki, ogórki, cokolwiek, marchewkę. Wszystkie warzywa praktycznie <laughs> trzeba obierać. Ziemniaki. Zobaczcie, jakie są drogie ziemniaki na Filipinach. Za 4 takie ziemniaczki 31,90.
We have to move it here and we have to wash, drain, and then we're gonna
I tam będzie miksowane.
Grind everything.
Jeszcze jakbyśmy się tak bliżej przyjrzeli, kilogram ziemniaków na Filipinach, takich młodych, kosztuje 108 peso. Dajcie znać w komentarzu, czy to jest drogo i ile kosztują w Polsce.
Well, you
Część warzyw już jest pokrojona. Teraz idzie do mycia, a później będzie miksowane. Tak, Grasia?
Yeah.
Teraz będziemy miksować warzywa. Wszystkie razem, czyli to jest blender.
Yeah.
Blendujemy warzywa.
Food processor. Darling, food processor.
Food processor, o proszę, co za nazwa, nawet nie wiedziałem. No, zobaczcie. Grasia to umyła i teraz przerzuca do miksowania.
Dali ra ni maluto ron.
Teraz czosnek i cebula.
Ayo ra luto pag ayo.
A i warzywa dalej. Dalej mieszamy. A to już jest po zmiksowaniu.
Hi. Say hi.
Nie wiem, co to za dziecko, ale musiałem się na chwilę zająć. <laughs> Tak? Hi, hi. Grasia dalej tam
Ilang bata kay nag-isip on.
miksuje. Zostaw mikrofon, nie wolno mikrofonu. To jest dziewczynka. Cześć! Cześć! Rozumiesz po polsku? O, zobacz tu, widzisz? Widzisz siebie tutaj w kamerze? A w przerwie, zanim Grasia skończy, zobaczcie, co tutaj jest na Dirty Kitchen.
Balbacoa. Balbacoa. Beef.
W takim dużym garze. Beef, czyli wołowina.
Oxtail.
A what is here?
Water.
Woda tylko. O, to ja może bym tego spróbował. Maybe I would like to try this one, darling.
Yeah, you have to try.
Spróbujemy to, co tutaj mają. O kurde, ale sporo tego jest. Patrzcie.
Yeah.
To są te nogi, nogi.
Yo.
O. Nieźle. To jest poza programem kulinarnym dzisiaj. Po prostu to jest na obiad tutaj serwowane. Przerwa na kuchni. Jemy obiad.
You can share. It's very good with this.
To jest taki drobny ryż. Rice, this is rice.
Corn, yeah, corn.
I jest ten gulasz taki, co wam pokazałem, wołowy. Jeszcze nie próbowałem. Dla mnie tylko gulasz wołowy bez ryżu, ponieważ postanowiłem być na diecie. Życzę nam smacznego. Przenieśliśmy się tutaj do Dirty Kitchen i zobaczymy dalej. Tu cały czas się coś dymi, podobno tylko woda, żeby była cały czas gorąca na kawę, herbatę. Przygotowanie patelni. To takie półmisek raczej.
Zaraz się zajmie wszystko. No i tutaj są te warzywa podziobane przez Grasię. Jest i Grasia, szefowa kuchni.
Where is the soy?
Coś przyniosła. Zobaczmy, co to jest. To jest tak jak ta polska taka przyprawa do wszystkiego. Pamiętam, Maggi się nazywała, Maggi. To też jest Magic Syrup. Syrup, syrup. Czyli coś, co podkreśla smak dla warzyw. Taka malutka saszetka na Filipinach. Bardzo popularne, ale jest ten dym taki, że prosto mi w oczy leci w tej chwili, bo jeszcze się za bardzo to nie podpaliło. Grasia w tej chwili rozpala ogień. Lubi przy tym tańczyć. Tam ma kartonik do machania, a tam sobie trzyma. A, Grasia! Someone, one viewer asked me why not using wood, something wood for mix, yeah.
Ah, wood. We have.
Mają, ale jest.
Wood ladle. We have ladle.
<clears throat> A, zaraz,
Lan, asa to tong wood ladle lan?
że komuś aż normalnie zęby zgrzytały, jak to widział, jak Grasia miesza metal z metalem. No słuchajcie, ja cały czas stoję z boku, staram się nie tutaj nic im nie narzucać, żeby wam pokazać taką realistyczne życie na Filipinach. Dzięki uprzejmości rodziny mojej żony. O, ma, zobaczcie. Better with this?
Yeah.
Tu cały czas jest siostra, która pomaga Grace, czyli ona tam donosi, przenosi i szef kuchni.
Kuan ako to tapos kuan ba? Trapo ba nga? Lolo.
Ogień już jest normalny, to przestało dymić.
Asa kwaon?
I co? Saszetka oleju, jedna dawka. I trafia na... Dobrze, będziemy to nazywać patelnia. Ona trafia na patelnię. Sporo dosyć. Tam Grasia jeszcze ma zapas, jak trzeba będzie. No i kontrola ognia, czyli nic się nie zmieniło od ostatniego smażenia. Zobaczcie, siostry będą... A to jest od tych, co chcieli tam chyba na te stołki się dorwać 2 tygodnie temu przy wyborach. Zobaczcie.
Professional.
Pinoy Workers, to oni to dostali, to oni tu jeździli, prezenty im rozdawali, żeby oddać na nie głos.
Pinoy worker.
No ale teraz profesjonalnie to wygląda. Brawo, Grasie.
Professional.
For me.
For you, I have at home.
<laughs> No.
I have
I am neutral, darling. I am neutral, ok?
Imo mo lakaw po, maulan po mo helmet be.
Dobra, dalej. No i tak jak wcześniej wjeżdża cebula i czosnek.
Niewielka ilość. Prawdopodobnie po to, żeby podkreślić smak.
Mince.
W tej chwili wjeżdża ground mince, czyli pork, czyli świnia, tak jak u nas na kotlety mielone mięso po prostu. Ja myślę, że tylko będą warzywna, to będą i warzywa i mięcho. Proszę bardzo. O, jak już ładnie pachnie tym czosnkiem, naprawdę super. I mieszamy. To Grasia kupiła gotowe takie mielone mięso gdzieś w sklepie niedaleko tutaj w lokalnym. Mięso natychmiast zmieniło kolor <clears throat> z czerwonego, z takiego bordowego na, jak widzicie, kremowy. Cappuccino można <laughs> powiedzieć. Teraz Grasia będzie dodawała przyprawy.
Pepper.
Pieprz, jedną łyżkę, taką stołową.
Bitchin.
Te bitchin, właśnie, to jest coś, co podkreśla tutaj smak w kuchni azjatyckiej. Już wiem.
Soy sauce.
Sos sojowy. Chyba jeden z najbardziej popularnych sosów tutaj w całej kuchni azjatyckiej. Tak samo Filipińczycy dodają praktycznie do wszystkiego. I do zup, i do mięsa, no do ryżu. Ja kiedyś nie lubiłem tego sosu, ale powiem wam szczerze, że go polubiłem tak samo jak i ryż. Niedużo. I kontrola ognia. Mięso nam nie skwierczy. Chyba Grasia odurzyła jeden kawałek drewna, <laughs> żeby nie było za gorąco na naszej patelni. Tak, żebyście sobie mogli wyobrazić, to jest strasznie gorąco. Jesteśmy na zewnątrz pod takim zadaszeniem oczywiście. Dirty Kitchen musi być na zewnątrz, ponieważ strasznie dymie jak polskie wędzarnie. I ja w tej chwili czuję, że jest jakieś 35 stopni, jestem w koszulce czarnej i cały mokry.
Cover for 5 minutes.
Na 5 minut dusimy pod przykryciem. I otwieramy. Ależ pięknie to wygląda. Mieszaj!
Now I will add the vegetable.
Wchodzą warzywka, te wszystkie, które Grasia wcześniej przygotowała.
Sporo tego. Czy mięso, warzywa, wszystko razem trafia na patelnię. Za dużo warzyw. Ja lubię bardziej warzywa niż mięso w tych spring rollsach. I jeszcze sól, wiadomo, każda kuchnia na świecie <laughs> potrzebuje soli.
Salt.
Bez soli nie ma dobrego smaku, choć niektórzy mogą nie lubić, ja uwielbiam sól. Jaka jest najlepsza sól w Polsce? Dajcie znać w komentarzu. No i jak zawsze trzeba porządnie to zamieszać. Następnie musimy dodać jakiegoś blasku do tego dania. Odrobinę magii filipińskiej. Grasia spróbowała i uznała, że trzeba dodać jeszcze tego sosu sojowego. Oj, to dosyć sporo teraz dodaję. Drugie, podwoiła stawkę, drugie 50 ml trafia do naszej patelni. Trzeba troszeczkę dodać gazu, <laughs> czyli pomachać kartonikiem, żeby drzewo się zajarało. No i jest. Mamy znowu podwyższoną temperaturę. Fajnie czuć ten dym i to mięso i te warzywa, wszystko razem.
10 minutes.
10 minut i zobaczymy, co będzie dalej.
After 10 minutes will be the final countdown.
Jest. Za 10 minut powinno być już przygotowane. To jest w ogóle farsz do tych spring rollsów.
<laughs> Cheers.
Cheers, Grasia.
Break time.
Cheers. Słuchajcie, właśnie sprawdziłem specjalnie dla was, jak nazywają się spring rolls po polsku. I wiecie, co mi wyskoczyło w Google Translator? Sajgonki. A to dziwne, myślałem, że jest jakaś polska nazwa do tego sajgonki, no to nazwa pochodzi, tak mi się wydaje, od Saigonu. <laughs> Nie jakieś tam naleśniki, zawijasy, coś takiego. Po prostu sajgonki. Okej, od tej chwili mówię na to sajgonki.
Growing a bit.
Grasia chce mi pokazać, bo tutaj mam mango pod chałupą. Zobaczymy. A,
We're planning to plant it
where?
in my sister land.
A, zobaczcie, to jest małe mango, które można spokojnie wyrwać z korzeniami i zasadzić tam na tej ziemi, co żeśmy ostatnio wycinali. Robiliśmy wycinkę i mango naprawdę to jest drzewo, które daje bardzo dużo owoców, pod warunkiem, że się o to drzewo dba. I przy takim wysypisku śmieci wyrosło.
Także jest do wzięcia. Coś jeszcze?
Or maybe in Camellia.
A we cannot do the fruits there.
Yeah, I know.
Tam mamy zakaz drzew owocowych sadzenia, niestety.
It will grow bigger and...
Choć jest ten lemon, we have the lemon, the lemon, what is the name, the small one, the green one.
Ah, calamansi? Yep.
We have calamansi on the corner, so maybe we can take the mango, I'm not sure. A wiecie, dlaczego nie możemy mango? Dlatego, że jakby tam wszyscy sadzili drzewa owocowe, to strasznie dużo by było tych insektów, chyba to o to chodzi. Pszczoły i tak dalej. I oni musieli to jakoś to kontrolować. Jak tam? Dobre?
More.
Jeszcze musimy gotować. Trzeba spróbować.
More, 5 minutes.
Jak farsz z sajgonek. No ja pamiętam sajgonki. Jeszcze wiecie, to co teraz Grasia przygotowuje na potrzeby filmu i dla nas oczywiście, to często robiła to dla mnie specjalnie w Australii, w kuchni, także ja doskonale wiem, jak to smakuje, ale na takiej kuchni polowej to będzie smakowało na pewno dużo lepiej.
Yeah. Check. Check it, check.
Sprawdzamy. Już minęło 10, ponad 10 minut. Ale wiecie, to jest Filipino time.
What's Filipino time?
10 minutes, I think we are after 15 minutes. No jak? Dobre? Dobra.
Dobra.
Jeszcze coś musi dorzucić szefowa. Salt.
Yeah, a little bit of salt.
Trochę jeszcze soli.
And that's it.
I to wszystko.
That's it, pancit. Okay.
Gotowe.
To the other venue. <laughs>
Idziemy do pomieszczenia, żeby lepić sajgonki. Trafia na stół. Jeszcze gorące. Czekamy na Grasię. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o takich odcinkach kulinarnych, w których Filipinka przygotowuje typowo filipińskie potrawy na Filipinach, smażąc, gotując na ognisku. Grasia zalatana.
Cały czas to czeka, jest gorące. A co to jest? No to jest cała tajemnica. To są te naleśniczki na nasze sajgonki. Spring rollsy, a po filipińsku zaraz Graszy się zapytam, jak to się nazywa.
Vegetable spring rolls or lumpia. We call it lumpia.
O, lumpia. Dla mnie jest łatwiej zapamiętać lumpia. To się nazywa, co Grace teraz robi, lumpia albo sajgonki. No spring rollsy, no to chyba wszędzie na całym świecie wszyscy tak to nazywają. Zobaczcie, tutaj gekon. One są wszędzie tutaj na chacie. Bardzo pożyteczne. Nawet my u nas tam mamy u siebie z jednego co najmniej. A łatwo poznać, czy mamy, bo zostawiają takie malutkie bobki na podłogach, ale jedzą wszystko, co fruwa, także bardzo warto coś takiego mieć. No ale wracamy do <laughs> gotowania. Grasza będzie tutaj, Grasza będzie teraz tutaj smażyła. To najpierw musi to wszystko uformować. Te sajgonki. I znowu uciekła. Filipinki często śpiewałem, jak coś robią.
This is we call spring roll wrapper.
Spring roll wrapper. To są już takie gotowe naleśniczki. A co to jest takie pomiędzy?
Because this is how they count 10, 20, 30, 40, and last 50.
A, po 10.
That's how. Yeah, so this one is 50 pieces.
A, taką trawkę sobie.
It's very different in Australia, right?
Zobaczcie, taką trawką sobie zaznaczałem po 10. No ciekawe. One są bardzo cienkie, tak? Tak, ojej, jakie to jest cieniutkie, zobaczcie, jak jedwab.
It's very different in Australia, right? In Australia, it's square.
No, oni to kupili oczywiście tutaj gdzieś, lokalnie.
Here is circle.
W Australii jak Grace kupowała to takie paczkowane z Chin.
May sulod sa iba.
Gotowe.
Asa? Sa among balay. Seb!
Klient. No, zobaczmy. I trafia taki jeden naleśniczek i farsz. Pyk. Trzeba to
Anigawas na.
odpowiednio, żeby nie było ani za dużo, ani za mało i zwijamy.
Roll like that.
Tutaj Grasza sobie przygotowała, to jest celowo. Water? Water and something?
Yeah.
And milk or water?
Water and cornstarch.
Chyba to jest mąka kukurydziana i woda razem. Także na to klei. O, w taki sposób.
Przygotuję sobie, Grasia, talerzyk. O, i w takiej postaci nieduży, z 8 cm, średnica z 2 cm. Bardzo delikatna. I następny. Czyli to jest ważne, ta woda z tą mąką kukurydzianą, która to wszystko wiąże. Myślę, że też w Polsce możecie dostać takie gotowe naleśniczki do skręcania tych sajgonków, tylko paczkowane pewnie z importu. O, i w taki sposób Grasia zawija. I mamy kolejny.
Oh, ah? Oh.
I wiadomo, procedura się cały czas będzie powtarzała. Zaraz przejdziemy ruchem konika szachowego do kolejnego kroku, w którym to Grasia będzie smażyć. Wiatrak wrócił do swojego przeznaczenia. Słuchajcie, przed chwilą włączyli nam prąd, było tak gorąco, ale na szczęście z powrotem włączyli. Grasia nie przerywa, pomimo tego, że zabrakło nam na chwilę prądu. Grasia odpala taką turystyczną gazową
Kini ba? Kini ba?
kuchenkę i na tym będzie tutaj to smażyć. Gaz odpalony, czekamy, aż się rozgrzeje. I kolejny raz Grasia szoruje metal o metal. Tak już jej zostanie. <laughs> O, jak łatwo otworzyć. Widzieliście, co ona zrobiła? Przyłożyła plastik do gorącej patelni i się otworzyło. A takiej sztuczki to ja jeszcze nie widziałem.
5 minutes. Let it boil.
Dobra. To...
Check the oil. It's hot. Now we can try one. Oh, perfect.
To wszystkie wrzucaj. To jest pierwsza tura.
Oh, more. Oh,
No to jest smażenie na głębokim oleju, wiadomo, sajgonki, tak? Oleju tutaj nie możemy w tym przypadku żałować. Dobrze jakby pływały co najmniej do połowy i później na drugą stronę. A do testowania oni jedzą, to jest filipiński ketchup z bananów. Z bananów robi się ketchup na Filipinach.
300 318.
Także w tym można sobie maczać i jeść.
We'll wait until the color will be golden brown. So that means golden brown, that means it's already
Czekamy do takiego koloru złotego, brązowego. Wtedy będzie wiadomo, że są już gotowe i będą idealnie chrupiące. <laughs> Filipinka to i
The chef must need to dance a little bit
no, trzeba tańczyć, jak się gotuje, <laughs> tak Grasia mi tłumaczy.
so that the food will be taste good.
O. Jeśli tańczysz przy gotowaniu, to wtedy lepiej będzie smakować. <laughs> Tak twierdzi moja żona Filipinka.
Almost cook, so 3 minutes, and then we take it off from the pan.
3 minuty i możemy zabrać to z patelni. <laughs> Brawo, Grasia.
Advertisement. Bravo, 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 <laughs> bravo, bravo. Already cook.
Już są gotowe.
Look, look, it's golden brown.
W takim kolorze powinny być, wtedy widać, że są gotowe. Nie wiem, no 4-5 minut to trwało.
It's crispy.
To już trzeba samemu po prostu to zdecydować, kiedy wyciągnąć, ale nie można spalić. Ale bardzo szybko, naprawdę bardzo szybko, tym bardziej, że ten farsz to już jest gotowy. Chodzi o to, żeby tą skórkę usmażyć do takiego stopnia, żeby była chrupiąca. Teraz będziemy testować, a jeszcze Grasia musi otworzyć ten ketchup bananowy. Bez tego podobno się nie obejdzie.
Ah.
No. Jeśli ktoś nie próbował ketchupu bananowego z Filipin, to polecam. Jest słodki i jest całkiem inny niż taki polski pomidorowy.
Okay. Yeah, let's try.
To co, próbujemy?
This is the finished product. Look at that.
O.
Yeah. Let's try.
Okej.
Careful, it's still hot.
O, bardzo jeszcze gorące.
Dip in the banana ketchup.
Dawaj.
Mm.
O!
Very crispy. Very crispy.
Delikatna, bardzo chrupiąca. Więcej warzyw niż mięsa. A lot of vegetable.
Wow.
I to ciasto, ta cała sajgonka jest taka, że to ciasto jest tak cieniutkie, że prawie go nie ma.
Patatas ang alay karot ang patasan.
To ciasto jest tylko po to, żeby chrupiało. A poza tym się czuje tylko to, co jest w środku. Zobaczcie. O, może tak? Dziękujemy wszystkim za obejrzenie odcinka do końca. Thank you, thank you very much, Gracia. Pokazała nam, jak tutaj smaży się, przygotowuje sajgonki po filipińsku. To wszystko na dzisiaj. Zapraszamy do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!
Delicious! So good! Delicious!
Delicious! <laughs>